Witajcie. Dzisiaj mam dla Was ćwiczenie, które poprawia flow w czakrze serca. Flow, czyli przepływ. Ponieważ gdy mamy przyblokowaną czakrę serca, bardzo ciężko jest nam dawać, ale również i brać, jeśli chodzi o miłość. Czasami jest tak, że jesteśmy tylko dawcą, a czasami jest tak, że jesteśmy tylko biorcą, a tutaj nie o to chodzi. To musi być przepływ, cały czas musi być przepływ w jedną i w drugą stronę. Symptomami takimi, yy, które wskazują na to, że czakra yy, serca jest przyblokowana, są między innymi ucisk w klatce piersiowej, płytki oddech, nerwobóle. Ludzie, którzy mają problemy właśnie z czakrą serca, bardzo mocno są po prostu zespoleni z tymi swoimi negatywnymi emocjami, nie potrafią kochać siebie, nie potrafią dać innym miłości, nie potrafią również brać tej miłości, doświadczają w swoim życiu prędzej czy później zawałów serca. Dlatego to jest tak bardzo ważne, aby po prostu uwalniać energię w naszym organizmie, aby po prostu w naszych czakrach, w naszym systemie energetycznym był cały czas flow. I w momencie, gdy jest ten flow, nasze ciało jest zrelaksowane, dochodzi do homeostazy, ale to wszystko to jest przede wszystkim praca, cały czas praca. Cał, cały czas praca z samym sobą, nad sobą, e, z tymi emocjami e, przede wszystkim i też bycie szczerym wobec siebie. Kochani, e, przedstawię Wam zaraz ćwiczenie na macie od jogi. Do tego ćwiczenia potrzebny będzie bloczek od jogi, albo możecie również użyć ręcznika kąpielowego najlepiej, długiego, jakiegoś dużego. Złóżcie go na pół i zwincie go w rolon i wtedy możecie go użyć. Bloczek lub ręcznik. Ja Wam wszystko pokażę. Najpierw chcę mniej więcej powiedzieć, jak to ćwiczenie wygląda. Umieszczamy, najpierw siadamy na, na macie lub na dywanie, nieważne. E, umieszczamy bloczek lub ręcznik pod samymi łopatkami. E, kładziemy się, jak już znajdziemy ten punkt takiej równowagi, przytrzymujemy głowę, żeby nie zrobić sobie krzywdy, jeśli chodzi o kark, bo to będzie dosyć mocno odgięte do tyłu, także trzeba uważać.
E, I w momencie, gdy już będziemy mieli tą pozycję, można mieć proste nogi, można mieć nogi również e, zgięte, zależy od Was, jaki po prostu jest poziom trudności, bo trudniej jest z prostymi. Wiem, że niektórzy ludzie ze względu na kondycję swojego po prostu kręgosłupa nie, nie dadzą rady zrobić na przykład z prostymi przez jakiś czas przynajmniej. Potem to się może zmienić, bo to ćwiczenie również e, rozciąga bardzo fajnie górną część kręgosłupa. Także otwiera klatkę bardzo mocno i w momencie, gdy już leżymy na tym bloczku, e, to wtedy robimy głębokie wdechy nosem, aż do samego brzucha, znaczy brzucha w cudzysłowie oczywiście. Robimy wdechy nosem, wypuszczamy ustami. Coś takiego. Ja Wam i tak to za, zainscenizuję. W każdym bądź razie bierzemy oddechy do przepony. Przepona jest tutaj przy końcu żeber. Ona jest mięśniem płaskim, czyli ona leży w taki sposób w środku. Ona, gdy, w momencie, gdy bierzemy wdech, przepona się e, napina, robi po prostu więcej miejsca dla płuc, aby mogły wziąć więcej powietrza. Każda pojemność płuc jest inna, także przepona po prostu robi taką pracę, że rozszerza troszeczkę klatkę, bo również mamy mięśnie międzyżebrowe i to wszystko razem ze sobą współpracuje podczas oddechu. Dlatego nasze żebra się ruszają, ale również i przepona w tym pomaga, żeby zrobić więcej miejsca dla, dla płuc, żeby mogły wciągnąć więcej powietrza. To jest właśnie cudowne. Ja zaczęłam właśnie tą całą wiedzę zdobywać, jak zaczęłam robić kurs nauczyciela breathwork, czyli już mam naprawdę spore kwalifikacje i mogę tym samym zaprosić Was na sesje uzdrawiające, oddechowe. Bardzo serdecznie polecam. Relaksujące. Jest to pełna, pewna metoda medytacji, pełna metoda medytacji również, bo to jest całkowite mindfulness, skupiamy się cały czas na oddechu, jest naprawdę przepiękna. Te praktyki, które ja przerabiam z moimi klientami, są naprawdę bardzo fajne i sama lubię je praktykować. Ale wróćmy może do naszego ćwiczenia. Eee, tak, bierzemy oddech do samego brzucha, czyli do przepony i nosem i wydychamy ustami. I teraz, kochani, pokażę Wam, jak to wygląda na macie. Nieważne, czy mata, czy podłoga, możecie sobie rozłożyć e, koc nawet na podłodze, to jest, jest mało istotne. Chodzi tylko o to, żeby po prostu robić głębokie wdechy. Czyli, kochani, to wygląda mniej więcej tak.
Siadamy sobie, kładziemy się, bierzemy ręcznik lub, lub bloczek, tutaj zaraz pod samymi łopatkami. I jak już znajdziemy ten punkt taki, e, tej równowagi, wtedy łapiemy się za głowę i opuszczamy ją powoli w dół. I leżąc w ten sposób, bierzemy głębokie oddechy przez nos do samego brzucha. Kochani, ilość tych oddechów oraz ilość tych oddechów jest dowolnym wyborem oraz to, ile razy w ciągu dnia chcecie wykonywać to ćwiczenie. To ćwiczenie da Wam tyle, że na pewno troszeczkę rozciągnie Waszą e, górną część kręgosłupa, co może się przyczynić do tego, że znikną pewne bóle. Ja na przykład mam skoliozę, więc mi to naprawdę bardzo pomaga, ale również i zmieni się ten ucisk tutaj w klatce przy tak intensywnych oddechach. Nie muszą być szybkie, chodzi tylko o to, żeby był głęboko. Ile można. I ustami wydychamy. To ćwiczenie jest to ćwiczenie z jogi. Ta pozycja nazywa się pozycją ryby. I e, dla ułatwienia właśnie, żeby nie dźwigać się na rękach, e, wykorzystuję albo bloczek, albo można również wykorzystać właśnie, tak jak Wam wcześniej mówiłam, rolkę z, z ręcznika. To też będzie świetnie działać. Także kochani, polecam Wam takie ćwiczenia z głębokimi oddechami, bo one naprawdę świetnie odblokowują energię w tych ośrodkach i meridianach, gdzie ta energia po prostu całkowicie zastygła. Nie ma po prostu ruchu tej energii. Energia musi przepływać w górę i w dół, w górę i w dół. Tak, tak jest. Zawsze musi być taki flow, albo tak i tak, od człowieka do człowieka, albo w naszym ciele w górę i w dół. I zawsze musi być w obie strony. Nie może być tak, że na przykład jesteśmy w związku i my dajemy, a nasz partner z nas doi. On nam nie daje miłości, on nas tylko poniża. Ja byłam w takich związkach. To jest taki przykład, gdzie czakra serca jest przyblokowana, gdzie my kochamy, my się staramy, a z drugiej strony nie mamy nic.
I tu chodzi o to, że ta nasza czakra po prostu jest niecałkowicie e, otwarta, bo jesteśmy dawcą, ale nie, nie, nie mamy skąd brać. Nie mamy skąd brać, bo to, co dzieje się w naszym domu, jest odbiciem tego, co dzieje się w nas. Musimy sobie dać pozwolenie na to, aby brać tą miłość, ale też nauczyć się komunikować z szacunkiem z ludźmi, nie wchodzić w tryb walki, bo to tylko pogarsza sytuację. To nie uzdrowi naszego związku. Obrzucanie się błotem, yy, obwinianiem i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj pokażę, pokazuję to tylko na takim jednym przykładzie, gdzie ta czakra serca faktycznie jest przyblokowana, żeby po prostu e, dać Wam jakikolwiek e, przykład, ideę, żebyście mogli rozpoznać, dlaczego się tak dzieje. Bo to z reguły jest zawsze coś w nas, nieuzdrowione. Dlatego tak się dzieje, że nasze ośrodki e, energetyczne się po prostu blokują. Kochani, tak to wygląda i mam nadzieję, że to ćwiczenie będzie dla Was świetnie działało, ponieważ e, jeśli chodzi o mnie, ja to ćwiczenie naprawdę uwielbiam, każdemu polecam i pamiętajcie, uważajcie na swój kark przy tym ćwiczeniu. Za każdym razem, gdy po prostu schodzicie w dół lub próbujecie podnieść się z tego ćwiczenia, trzymajcie, przytrzymujcie sobie głowę, bo czasami jest tak, że może żyła przeskoczyć i to naprawdę jest potworny ból, a czasami nawet ten ból nie chce przechodzić przez kilka dni i, i to naprawdę jest uciążliwe. Dlatego e, zwracam też na to uwagę. To by było tyle, kochani. Mam nadzieję, że to wideo się Wam podobało. Jeśli tak, poproszę o lajka, udostępnienie, komentarz, subskrypcję. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Namaste.